Dzień dobry. Amerykanie mówią, że rozmiar ma znaczenie. My, Europejczycy, porównujemy... Kurwa, nie.
No dobrze, no co?
Amerykanie twierdzą, że rozmiar ma znaczenie. My, Europejczycy, mamy też swój rozmiar. Oto urządzenie, którym poruszają się dzieci. Urządzenie, które z jednej strony daje radę jechać, bo nawet nie nazywa się samochodem. Wiecie, co to jest? Czterokołowiec lekki. I za chwilę spróbujemy nim przejechać się kawałek i opowiedzieć Wam historię, czym nasze dzieci muszą podróżować po drogach Europy. Nie mamy tutaj jakichś wybitnych warunków, ale zrobimy dwa proste testy. Przyspieszanie do 50 na godzinę, bo to jest maksymalna prędkość tego samochodu, hamowanie z 50 na godzinę, dwa kompletnie różne samochody. Samochody, które są z innego świata, ktoś by powiedział, ale hamować trzeba. Tak samo trzeba przyspieszać. Idę testować. Zaraz zobaczymy, jak to hamuje. Ach, trochę chłodno. Zapniemy pasy. Są. Jak już są pasy, to poważna sprawa. Zapalamy. Zapalił. Pierwszy sukces. Nagrzał się. Czapeczki zdejmujemy. Nawet jeszcze ciepło zaczyna się pojawiać. No niesamowite. Samochody produkowane we Francji. Samochody, które z jednej strony miały służyć. Zaraz wsteczny. Jest. Dobrze. No i teraz rozpędzę się do 50 na godzinę. Co ciekawe, ten samochód ma światła dzienne. Jadę, jadę. No dobra. To jest pewnie silnik od jakiejś betoniarki. Albo od jakiegoś urządzenia rolniczego. Ale no myślę, że już osiągnę maksymalną prędkość 50 km na godzinę. No i teraz ten moment. Moment prawdy w Aixamie. Gaz! Wow! Dał radę.
45 i 50. I jest. Haha! Nie jest źle. On naprawdę stanął. Słyszeliście to, co ja? ABS zadziałał. Czyli ten samochód ma ABS. To już coś niesamowitego. To jest rzadkie. Z tego, co wiem i z tego, co mi opowiadali fachowcy, w tych urządzeniach dopiero od niedawna zaczęto montować ABS. Ale ten już ma. No to teraz zmiana samochodów. Teraz pojedziemy ramem. Wielkim smokiem z ogromnym tonażem. Wyrównam, żeby miał podobny przelot. I wsiadam do rama. Wysiadamy. I teraz smok. No to przechodzimy do drugiego. Zobaczymy, jak się smok zachowa. Proszę bardzo, progi, można se nóżki otrzepać i jedziemy dalej. Pasy, zawsze zapinamy pasy. I rear. No, żeby biegi zmieniać gałką do przekręcania. Takie czasy. No i drive. Mamy to, nie bimbaj mi tu. Musimy się teraz rozpędzić do 50. Tobie będzie dużo łatwiej niż europejskim smokom. 14, 28, 30, 44, 50 i hamowanie. Ho, ho, zobaczcie, sporo dalej. Jednak masa. Masa robi swoje. To niesamowite. Mały samochodzik, a hamuje lepiej.
No ciekaw jestem, zobaczcie. To jest pachołek Rama, a tu jest aixam. Cała długość. Masa robi różnicę. Rozumiecie, dlaczego lżejsi szybciej zahamują? To jest proste. I stoisz. Opona też się liczy, ale na razie pomijamy opony. Patrzymy na wielkość, na masę i na przyspieszenie. Teraz przyspieszenie. Mam nadzieję, że zrobimy dwie próby. Z tylnym napędem, żeby wyrównać, no bo tam aixam ma tylko napęd przedni, tu będzie tylny, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało, a później z napędem na cztery koła. Zawsze wolę, jak cztery koła drapią. No, moi drodzy, próba przyspieszenia. Aixam nie ma żadnej kontroli trakcji, nie będzie się wspierał. Przy jego mocy chyba nie do końca jest potrzebna. Ale wyłączyliśmy w tym potworze z dużym silnikiem, bardzo dużym silnikiem, no bo mówiłem już wcześniej, rozmiar ma znaczenie, także wielkość ma znaczenie, mówimy o mocy. No i jestem gotowy. Tam mamy kolegę, który będzie mierzył czas. Maciek zaraz mi pokaże ręką, czy możemy startować. Nie chcę ruszyć, zobaczcie. Rozpędzam i rozpędzam, i rozpędzam, i rozpędzam i jest. No, to jest różnica ogromna. No i nadszedł czas, żeby skorzystać z całej technologii, jaką daje nam RAM. Wszystkie systemy włączone, 4WD, czekamy grzecznie, czekam na rękę, żeby wystartować, no bo mam start z ręki i wtedy włącza się stoper. Teraz. A też się zająknął, też poczekał i dopiero teraz przyspiesza. O, pięknie. Tak duża moc musi być ograniczona, bo auto strzelając gwałtownie, no traci przyczepność, więc co się dzieje? No system zmniejsza otwarcie przepustnicy, żeby nasze auto odrobinę lepiej ruszyło. Co ciekawe, czasami mniej znaczy więcej. Dodasz gazu i możesz się rozpędzić. No teraz przesiądę się do potwora. Całkiem ciepło i wygodnie. Tu jest naprawdę wygodnie. Trochę mniejsze gabaryty, ale nie narzekam.
Próg się nie wysuwa, jak otwieram. Nie wiem dlaczego. Ale otrzepiemy nóżki, żeby nie zostawić bałaganu. Mam nadzieję, że drzwi się zamkną. Ktoś by powiedział teściowa. To nieładnie, tak nigdy nie mówimy. Zapinam pas. I ważny moment. Grzejemy świecę. Tak zapala młockarnia. Dwa cylindry. Duże dwa cylindry. Już nie będę mówił na razie, jaką ma pojemność. Opowiem wam później. Podjeżdżam na start. Ryczy dobrze. Wiecie, co jest ważne, jak stajesz na starcie? Szukasz bardziej trakcyjnego miejsca, żeby ciut lepiej wystartować. Bo w każdym sprzęcie, którym jedziesz, musisz zwyciężyć. No, musisz to za mocno powiedziane. Chciałbyś zwyciężyć. Zobaczymy, jak dzielny aixam wiele sekund dłużej będzie jechał niż 400-konny RAM. W końcu 4,5 konia, tylko 100 razy mniej. No, może nawet trochę mniej niż 100 razy, ale dalej dużo, dużo mniej. Przegazówki przed startem dogrzewam silnik. Muszę mieć pewność, że wszystkie podzespoły są przygotowane. Zmiana biegów trochę inaczej niż we wszystkich innych samochodach. Do przodu! Bach, jest drive. 3, 2, 1, start. Mieli kołami, niesamowite. O, wjechał w śnieg, to duża strata. To mój błąd. I jest! Przedni napęd, ale mocy nie za wiele. Powtórka. Jeszcze raz. Dwie próby dają szansę. Co ciekawe, w tym samochodzie nie musimy testować wyłączania jakichś systemów trakcji, czy czegokolwiek, co by wspierało przyspieszanie. Tu po prostu żadnych systemów nie ma. Druga próba. Teraz się poprawię. Czuję to. Stanąłem w lepszym miejscu, nie ściągnie mnie na głęboki śnieg, więc mam szansę. Ram narobił kresek. Swoją wielką mocą zepsuł start.
Jestem na drive'ie. Jest wpięty. Przegazówki. Jestem gotowy. 3, 2, 1, start! O nie, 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 nie. Wycofam jeszcze raz. To była za wielka strata. Normalnie by mnie wygonili na odcinku specjalnym. Nie można sobie wystartować jeszcze raz. Ustawię się w trochę innym miejscu. Jestem Europejczykiem, więc cały czas wierzę, że europejski sprzęt ma szansę ścigać się z amerykańskim. Stanąłem w lepszym miejscu. I znowu 3, 2, 1. Nie dodaj za dużo gazu. Ładnie, dobrze. Teraz pełny gaz. Ale poszedł. Jest. Rozpędza się pięknie. Nie zmienia biegów. Cały czas na jednym biegu. Meta! Uff. To były emocje. Niesamowite. Dawno się tak nie ścigałem. Wiecie, co mnie zainspirowało, żeby pokazać ten, no chciałem powiedzieć samochód. Czterokołowiec lekki. To brzmi prawidłowo. Zobaczyłem, jak mi córeczka pokazała kawałek śmiesznego filmu. Zobaczcie, jak to wygląda.
Krzysiu, niezły ten twój 5-litrowy potwór z kosmiczną mocą.
Teraz akurat myślę o czymś, co ma pół litra pojemności. I zero mocy.
Krzysiek, nie ma takiego auta.
Tak, to prawda. Pół litra pojemności. Pół litra. Tyle samo, ile możemy wypić. Tu ile pojemności? Prawie 6 litrów. Podpowiedziano mi. No bo 1500 chemii e-torque, czyli dopędzany prądem, żeby było po polskiemu. A, po polsku, przepraszam, bo niektórzy zwracają mi uwagę, że moja polszczyzna nie do końca jest dobra. Naprawdę będę się starał, żeby jak najbardziej po polsku mówić. I zobaczcie, to urządzenie bez kontroli trakcji, z ogromną mocą, jechało 12 sekund na tym naszym odcinku. Nie no 50 na godzinę czy 100, tylko 50 kroków. Na dystansie 50 kroków. To urządzenie bez mocy, bez możliwości jakiejkolwiek kontroli trakcji jechało w 10 sekund, czyli było szybsze. Ale kiedy tylko podłączyliśmy wszystkie systemy, co się stało?
Prędkość czy przyspieszenie wzrosło dwukrotnie, czyli 6 sekund na tym naszym kawałku ucięliśmy tylko dlatego, że koła nie buksowały, tylko auto zwyczajnie korzystało z tej mocy, która była w danej chwili potrzebna, bo często za duża moc przeszkadza. Tutaj za mała moc przeszkadza. Powrócę do w ogóle myśli o tych samochodach. Dają wolność, dają radość dzieciakom, dają szansę na kontakt z motoryzacją, na to, że można wsiąść i nie prosić rodziców ciągle: mamo, zawieź tu, tato, zawieź tam. Dzieciak wsiada i jedzie. Ale szkoda, że przepisy są restrykcyjne, że auto nie może ważyć więcej niż chyba 490 kg czy 480, to się zmienia, kiedyś to było pół tony. Nie można go zastąpić smartem czy innym bezpieczniejszym dużo samochodem, który ma jakieś gwiazdki w NCAP. A z perspektywy tego samochodu, zobaczcie, to jest prawda. To jest wszystko z plastiku. Każde twarde uderzenie z boku mnie jako ojca przeraża. Ale chcę, żeby moje dziecko było wolne. Cały czas ćwiczymy różnego rodzaju wersje. Co będzie, jak samochód ci wyjedzie? Uciekaj do rowu. Co będzie, gdy coś się wydarzy nie z twojej winy? No bo ona może się rozpędzić, moja córka, tym samochodem 50 km na godzinę. To nie jest żadna duża prędkość, ale można sobie zrobić krzywdę. Ale wyobraźcie sobie, gdy uderza w to cięższy, chociażby taki samochód. To jest znikający punkt, a te plastiki rozpadają się po całej drodze. To mnie trochę martwi, ale chcę, żeby wolność i radość z życia jednak dotyczyła też mojego dziecka. Więc do 18 roku życia będę czekał, kiedy będzie mogła wsiąść w normalnej wielkości samochód. Szkoda, że nie ma takiego prawa jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, że samochody są ograniczane, czy w jakiś sposób limitowana jest ilość pasażerów, żeby dzieci nie szalały. Musiałbym dokładnie spojrzeć w te przepisy, ale można korzystać, co jest najważniejsze, z normalnych samochodów. Normalnych w sensie nie czterokołowców lekkich, tylko samochodów, które mają strefy zgniotu, które mają poduszki powietrzne, które mają wiele systemów, które na koniec wymyślili ludzie, żeby było bezpieczniej. Tego najbardziej chcemy, żeby nasze dzieci jeździły bezpiecznie. Ja się boję, ale chcę dać mojemu dziecku wolność i świadomość, że ona jest odpowiedzialna za samą siebie. Czy to jest dobry pomysł na taką motoryzację? Nie wiem, nie mnie to oceniać. Ja jestem tylko ojcem, który martwi się o swoje dziecko.
Tak wygląda środek samochodu. Całkiem przyzwoicie. Co prawda przeraża mnie trochę ta rurka, która trzyma fotel. Zawsze siadając zastanawiam się, czy ona się zapadnie. Nie, nawet można przesunąć fotel. Zobaczcie, co jest najciekawsze w tym typie, tego typu samochodu. Tu są cztery fotele. Dwa przednie i dwa tylne. Nawet są tylne pasy. Niesamowite. Zagłówków zabrakło. Ale kto się będzie czepiał do takich szczegółów? Co jest ciekawe, ten samochód ma dołożony taki duży display. Tu nawet jest Apple CarPlay. Wyobrażacie sobie, co jest ważne dla młodych ludzi? Muzyka, możliwość komunikacji, dotykowy panel. Naprawdę to działa. Nie będę tego komentował, bo z mojej perspektywy ten samochód jak zawsze jest ważny, jak skręca, jak hamuje, jak przyspiesza. Tu miałem okazję też zobaczyć, zobaczcie, ile się kręci kierownicą, żeby robić pełny skręt. Widzieliście ile razy? To jest robota. W jedną i w drugą. Naprawdę trzeba mieć szybką rączkę. Niektórzy by poszli na mydełko fa. Też tak można. Tego nie róbcie. Niektórzy poszliby małpim stylem. O tak. Widzicie? To jest małpi styl. Tego też nie róbcie. Tu można chwycić prawidłowo kierownicę, ale ilość obrotów przeraża. W jedną, w drugą. Dlaczego? Nie ma wspomagania, więc zrobiono bardzo długie przełożenie kierownicy, żeby można było lekko skręcać. Bagażnik. Nikt mi nie powie, jak się otwiera w tym samochodzie bagażnik. Chcecie zobaczyć? Trzeba na słupeczku znaleźć guziczek. Tu odchylamy pas. Cyk! Elektryczny. Otworzył się. Wchodzimy. O, prawie. Jeszcze raz. O, teraz zadziałało. Słyszałem ten dźwięk. Otwiera się klapa. Jak dla mnie, idealnie, żeby przyłożyć. No proszę. Szczotka do śniegu, gaśnica, trójkąt, wszystko jest. Bagażnik. No ten nasz trup chyba musiał być mocno poćwiartowany, bo niewiele by tu weszło. Chyba że użyjemy tego siedzenia tylnego, które możemy położyć i wtedy robi nam się prawdziwy samochód do przewożenia towaru. Niesamowite. To wszędzie jest plastik. Ale jedzie. I to jest najważniejsze. I daje radość. Schyliłem się trochę, zamknę bagażnik. Zamknął się, to też dobrze. Rejestracja, który jednoznacznie mówi, co to jest za urządzenie. Czterokołowiec lekki. Wydechy? No, w zasadzie wskazują na moc. Jeżeli mamy dwie rury wydechowe, to świadczyłoby, że bardzo wiele można. Po tym, jak dawałem przegazówki, po wypaleniu, widzicie, co tu jest? Jedna schowana rureczka, ale wygląda ładnie. Wygląda, jakby była moc.
Podsumowując to urządzenie, czyli czterokołowiec lekki, to już kolejny raz powiedziałem, bo sam się musiałem tego nauczyć. Wolność, radość, świadomość tego, że dziecko staje się wolne i zaczyna swoje życie, ale mnie jako rodzica bezpieczeństwo i świadomość, że no inaczej, że to urządzenie dalekie jest od bezpieczeństwa, trochę mnie martwi i szkoda, że nie możemy puścić dzieciaki, wsadzić nasze dzieci w normalne samochody, którymi mogłyby bezpiecznie podróżować.